Koniec marketplace, początek AI Agentic Shopping. Tak się to chyba czyta. No w sieci Rafał Brzoska od około miesiąca dość mocno komunikuje to, że klienci już niedługo i nawet szybciej niż później zaczną kupować w inny sposób. I w tym materiale opowiem, co to w ogóle ten AI Agentic Shopping i jak Wy jako sprzedawcy możecie się do tej zmiany przygotować. Zapraszam do oglądania. No oprócz tego, że wspomniany przeze mnie przed chwileczką właśnie pan Rafał Brzoska mówi o tym, że ten model zakupowy się zmieni, to też w internecie krążą plotki, że właśnie od 1 stycznia InPost w swojej właśnie bazowej aplikacji, w swojej aplikacji, gdzie przeglądamy właśnie, co się dzieje z naszymi paczkami, doda właśnie taki moduł, gdzie taki AI Agentic Shopper, można tak to powiedzieć, będzie występował, czyli gdzie będziemy mieli konkretne rekomendacje i konkretne sklepy rekomendowane właśnie przez tego asystenta AI, gdzie będziemy mogli dokonać zakupu i ten właśnie agent będzie działał na bazie tych wstecznych danych, których, jak się później dowiecie w tym materiale, no InPost nie ma tak wiele jak Marketplace, no ale do tego wątku jeszcze dojdziemy. I zanim przejdziemy w ogóle do kwestii trochę takiej batalii marketplace'ów i InPostu w ostatnim czasie, chciałbym w ogóle w pewien sposób uzasadnić tezę właśnie pana Rafała, bo też robiłem sobie ostatnio dość mocny research na temat tego, jak to wygląda chociażby w Stanach. No i w Stanach, co ciekawe, już ten model, gdzie wchodzimy sobie w chat GPT, rozmawiamy sobie z chatem GPT i chat GPT rekomenduje nam jakieś produkty i możemy już w tym czacie GPT dokonać płatności, już od jakiegoś czasu działa. No i oczywiście nie odmieniło to, przynajmniej do tej pory, rynku e-commerce'owego o 100%, natomiast jest pewna tendencja, nie, która wskazuje, że po prostu w tym kierunku już idą klienci, którzy gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych tych zakupów dokonują, że ta tendencja rośnie na po prostu korzyść właśnie takiego modelu zakupów, a nie kupowania gdzieś tam bezpośrednio w jakimś konkretnym sklepie internetowym czy marketplace, więc to jest poniekąd potwierdzenie tej tezy właśnie Rafała. Kolejna taka rzecz, to tutaj też Rafał często przytacza badania z Google'a, gdzie no podaje, że 60-70% nawet ruchu organicznego mamy mniej ze względu na AI overviewsy, tak? Czyli przez to, że użytkownik nie klika w te linki zewnętrzne, tylko po prostu dowiaduje się, otrzymuje konkretną odpowiedź od AI, no to na przykład artykuły blogowe, różne inne fora informacyjne po prostu na tym tracą. No i po prostu Rafał wskazuje, że może po prostu zdarzyć się tak, no i jego zdaniem tak się stanie, że marketplace'y będą drugie w kolejności, tak? Czyli że też ze względu na to, że ten użytkownik będzie tych informacji szukał gdzieś indziej i będzie dostawał te rekomendacje chociażby od czata GPT. Co prawda ta zmiana i wprowadzenie tych rekomendacji chociażby w czacie GPT jest jeszcze w Polsce, z tego co kojarzę, niezaplanowane, więc nie będzie to tak szybko, natomiast sam sposób kupowania po prostu jego zdaniem się zmieni. I też taki wniosek od razu na sam początek, myślę, który może Was zaciekawić i który zwłaszcza jest takim wnioskiem mocno na korzyść sprzedawców, którzy dywersyfikują nie tylko na inne marketplace'y, czyli teraz sprzedajesz na Allegro, jutro na Amazonie, jeszcze pojutrze gdzieś indziej, ale też mają własny sklep, jest taki, że właśnie biorąc pod uwagę tą tezę Rafała Brzoski, zamiast inwestować w SEO, powinniśmy właśnie inwestować w takie narzędzie, o którym powiem w dalszej części odcinka, opowiem konkretny proces, jak możemy te narzędzie wykorzystać. Natomiast powinniśmy inwestować w odpowiednik SEO w kontekście czytania, odczytywania naszej strony przez AI, tak? Czyli w SEO, które będzie skierowane nie dla użytkowników, nie dla wyszukiwarek, tylko dla agentów AI, więc musimy robić wszystko, żeby nasze strony internetowe, sklepy internetowe były właśnie pod tych agentów przystosowane. No i najlepszym dowodem też, myślę, na potwierdzenie właśnie tej tezy Rafała jest chociażby to, że Allegro zamyka swój ekosystem API, by te dane o klientach, o transakcjach, inne ważne informacje o produktach chociażby nie wypływały poza Allegro na takiej zasadzie, żeby żadna inna platforma nie mogła łatwo ich wykorzystać, no bo Allegro wie, że te dane są po prostu bardzo cenne, bo na podstawie tych danych można konkretnemu klientowi zaproponować jakąś konkretną ofertę, konkretny produkt, bo mamy opis produktu, który jest na przykład na Allegro już bardzo przyjazny w kontekście chociażby tego wyszukiwania przez AI. No i w przyszłości może być tak, że właśnie mogłoby być tak, że ChatGPT kierowałby właśnie klientów konkretnie na Allegro, natomiast nie do końca teraz będzie w stanie to zrobić ze względu na właśnie te chociażby ograniczenia API, które Allegro nakłada, więc będzie miał to bardzo mocno po prostu utrudnione. Ok, no czyli reasumując, potwierdziliśmy sobie, że ta teza Rafała Brzoski z początku odcinka ma sens. Wiemy, że InPost idzie troszeczkę w tym kierunku, żeby takiego agenta stworzyć w ramach właśnie swojej flagowej aplikacji. No i teraz odpowiedź na pytanie, czy w związku z tym platformy upadną, tak? Czyli platformy handlowe, marketplace'y, czy upadną? No i moje zdanie jest takie, że po prostu platformy już na dzień dzisiejszy adaptują się do tych zmian w różny sposób, tak? Czyli dla mnie na przykład sygnał do zmiany właśnie dało Allegro, mówiłem o tym przed chwileczką, że zamknęło te API. Co to dla mnie oznacza? Oznacza to, że prawdopodobnie taki ekosystem, takiego agenta, który będzie rekomendował produkty do zakupu, Allegro będzie miało wewnątrz swojej aplikacji i to daje znowu już jakąś przewagę im, tak, że klient po prostu będzie w jednym ekosystemie mógł kupować wszystko. Od początku, od zapytania do zakupu będzie w jednym systemie, nie będzie musiał być nigdzie przekierowywany, no i to sprawi, że te zaufanie będzie większe i tak dalej. A na samym początku, to też chciałbym zaznaczyć, bo to też myślę, że w tym momencie powinienem to poruszyć. Plotki mówią, że InPost będzie dalej kierował tych klientów poza swoją aplikację, czyli że będzie rekomendował jakieś sklepy partnerskie, a niekoniecznie będzie przynajmniej na początku umożliwiał ten zakup od razu, konkretnie w aplikacji InPostu. Także klient z InPostu będzie przekierowany gdzieś dalej i na przykład, tak jak było to w przypadku InPost Pay'a, będzie wracał dopiero na aplikację InPostu, żeby dokonać transakcji, czy tam wybrać paczkomat konkretny, nie? Więc to jest też pewne utrudnienie, więc tutaj platformy na pewno na tym zyskują i widać, że chociażby Allegro się dość mocno do po prostu tego wszystkiego przygotowuje. Nawet już teraz mamy rekomendacje AI produktów na Allegro. Słyszałem, że na Amazonie też coś podobnego już powstaje, jest testowane, więc tutaj platformy na pewno nie upadną, no bo to jest, wiecie, akcja, reakcja, tak? Czyli one wiedzą, co się święci, tak? Mają analityków, wiedzieli już wcześniej, jakie są trendy, obserwują to, więc no tutaj nie będzie żadnej wtopy. Czyli podsumowując, wiemy już, że te kierunki rozwoju, czy InPostu, czy właśnie platform handlowych, marketplace'ów, no są podobne. Czyli wszyscy jakby chcą skorzystać na tym i widzą ten trend, że no klienci będą jeszcze bardziej stawiać w związku z tym, że jest dostęp do AI, na tą prostotę zakupu i na taką trochę jednolitość wyboru, nie? Dalej będą chcieli mieć wybór, ale być może nie będą chcieli wybierać spośród, nie wiem, 300 produktów, na przykład w momencie, gdy szukam ekspresu do kawy, tylko mieć ten wybór od razu zawężony, biorąc pod uwagę swoje preferencje do jakichś tam trzech konkretnych modeli, tak? Czyli wiemy, że Ten cel i InPostu, i marketplace'ów jest bardzo podobny. I teraz co ciekawe i to, co myślę warto poruszyć, to to, że te systemy rekomendacji będą działały lepiej w momencie, gdy tych danych o klientach i o produkcie będzie w danym medium więcej, tak? Czyli według mnie teraz, na dzień dzisiejszy, na ten moment, przewagę, biorąc pod uwagę ten trend korzystania z AI, wyszukiwania produktów i tak dalej, ma Allegro ze względu na to, że tych danych ma więcej. Ma bazę produktową, ma jakieś tam historyczne zamówienia od klientów, natomiast InPost z perspektywy danych dość mocno traci. Oni to, na czym zyskują, i to według mnie jest tutaj kluczowe, to to, że InPost jest w stanie chociażby zapewnić bardzo szybką dostawę, czyli to jest taki pewny dostawca logistyki, najpewniejszy w Polsce, nie jakby niekwestionowany lider, a to też jest istotne dla klientów końcowych, tak? Natomiast co znowu idzie w kierunku platform handlowych, co przemawia za platformami, to na pewno fakt, że klienci wchodzący na platformy handlowe po prostu wchodzą tam z intencją, chcę coś kupić. Natomiast jeśli wchodzą znowu w aplikację InPostu, to przynajmniej na dzień dzisiejszy z intencją, żeby sprawdzić, gdzie jest moja paczka. Więc to jest takie porównanie, wiecie, i taka trochę sentencja, która być może pozwoli Wam odpowiedzieć na pytanie, kto tą batalię może wygrać. Może tutaj nie będzie zwycięzców i też nie będzie przegranych, natomiast daje to taki szerszy obraz trochę do tego, co się może stać w najbliższym czasie, bo według mnie tutaj na pewno zwycięzcami mogą być chociażby właśnie sprzedawcy, którzy odpowiednio się do tego zaadaptują, no bo agenci AI, czy to będą agenci na Allegro, czy na innych platformach, czy w aplikacji InPostu, czy jeszcze gdziekolwiek indziej, będą sprowadzać ten ruch do naszej oferty. No i oczywiście samo Allegro w momencie, gdy na przykład przygotujemy opis, zdjęcia i tak dalej, one przygotuje cały ekosystem, żeby właśnie te systemy rekomendacji kierowały klientów na nasz konkretny produkt i tak dalej, i tak dalej. Natomiast powinniśmy też myśleć o tym szerzej, tak? Myśleć właśnie o tej dywersyfikacji i tak dalej. I co w związku z tym? No w związku z tym, tak jak powiedziałem też na początku odcinka, zyskają sklepy internetowe. Co to znaczy? To znaczy, że my możemy własny sklep internetowy w bardzo prosty sposób dostosować do tego, żeby właśnie ci agenci AI, czy to będzie agent InPostu, czy to będzie ChatGPT, czy jakiś inny model językowy, żeby po prostu oni widzieli to, co sprzedajemy, to za ile to sprzedajemy, to jaki ten produkt ma funkcję i tak dalej, i tak dalej. No i w związku z tym przychodzi nam takie fajne rozwiązanie, które teraz właśnie pokażę na ekranie. To, co możemy zrobić, to w takim narzędziu, które podlinkuję poniżej w opisie tego materiału, możemy sprawdzić, czy nasza strona obsługuje wyniki dla elementów rozszerzonych. Czyli możemy wpisać tutaj w adres URL po prostu adres, gdzie mamy opis swojego produktu na sklepie internetowym i sprawdzić, co dana strona z tego sklepu internetowego i co dany agent AI jest w stanie się dowiedzieć z naszej podstrony, która opisuje nasz produkt. I później taką odpowiedź właśnie od tego narzędzia, które ten nasz content analizuje, możemy wrzucić znowu w chat GPT i zapytać, co zrobić, aby ten agent AI miał więcej informacji po prostu o naszym produkcie, co powinniśmy dopisać. No i tu macie przykład, że w moim przypadku podpowiedział kilka rzeczy, co powinienem jeszcze dopisać do tego takiego AI SEO, żeby ten agent miał po prostu więcej informacji i żeby kierował tych potencjalnych klientów, którzy szukają podobnych produktów, właśnie na moją stronę internetową. Więc to jest takie turbo proste rozwiązanie, które znalazłem dzisiaj w momencie, gdy robiłem research do tego filmu. Natomiast mam nadzieję, że przynajmniej dla części z Was, którzy są na początku tej drogi i jeszcze nie dostosowali po prostu swojego sklepu internetowego właśnie pod te wyszukiwania AI, to też będzie w pewien sposób zbawienne. Jeśli sprzedajecie na Allegro czy na innych platformach, zachęcam do obserwacji kanału. Myślę, że jeśli ten materiał będzie i też zbierze jakąś większą ilość pytań, to też opublikuję kolejny, który będzie być może rozszerzeniem tego wątku, no bo ten temat myślę, że jest bardzo wielowątkowy i on w przeciągu najbliższych miesięcy będzie tylko rósł na sile, będzie się pojawiać coraz więcej znaków zapytania, więc też dla Was będę mógł jakiś kolejny research przygotować. Tym samym właśnie zachęcam do subskrypcji kanału, żeby te kolejne materiały po prostu Was nie ominęły. I dziękuję za dziś. Na razie.